Od razu na początku przypominam, żebyście po obejrzeniu tego filmu napisali w komentarzach kolejne pytania do wrestlingowych pytań, ponieważ ten odcinek pojawi się tradycyjnie za tydzień w niedzielę o godzinie 12:00. A dłużej nie przeciągając, zapraszam Was do subskrypcji kanału, do zostawienia polubienia pod tym filmem, by dotarł on do jak największej ilości osób i serce komentarzy jest dla Was, doskonale to wiecie. Wpadajcie też na portal wrestleone.tv, jest link podany w opisie, a my przechodzimy do pierwszego pytania. Jak myślisz, czy możemy zobaczyć jeszcze The Shield razem albo walkę Rollins kontra Reigns kontra Ambrose? Myślę, że ostatnie ruchy, szczególnie ze strony WWE, ale ogólnie w świecie wrestlingu pokazały nam, że spodziewać to możemy się chyba jeszcze dosłownie wszystkiego. Jeżeli Sting potrafił walczyć do 65 roku życia, a Edge skoczyć z najwyższego szczytu klatki, to chyba na wszystko, słuchajcie, może przyjść jeszcze czas. Wydaje mi się, że jest to kwestia czasu, tak jak też mówiliśmy w jednym z ostatnich odcinków na kanale, w sumie w ostatnim odcinku wrestlingowych pytań na temat Deana Ambrose'a i jego powrotu do WWE, to tak, ja uważam, że jest to możliwe i sądzę, że jeszcze kiedyś się to po prostu wydarzy, tym bardziej, że teraz stery w WWE przejął Triple H, więc jak najbardziej droga do tego jest otwarta. Ja sam jeszcze chciałbym zobaczyć tą trójkę zarówno stojącą po jednej stronie, razem jako The Shield, ale także i osobno, walczących przeciwko sobie, bo to zawsze są, słuchajcie, dodatkowe i ciekawe emocje. Witaj Patrykos, co sądzisz o pojawieniu się grupy Uncle Howdy na Raw? Masz jakieś przypuszczenia, kto jest w tej grupie? Jeżeli chodzi o przypuszczenia, no to raczej nie są to przypuszczenia, a potwierdzone już informacje, ponieważ nawet pojawiło się zdjęcie, które obiegło bardzo mocno internet po gali Monday Night Raw, gdzie całe Wyatt Sicks pojawiło się, słuchajcie, w burgerowni, <laughs> jedząc sobie burgera. Oczywiście w tej grupie mamy Bo Dallasa jako Uncle Howdy'ego, jest tam także Nikki Cross jako Sister Abigail, jest także powracający do WWE Eric Rowan jako Ramblin' Rabbit, Joe Gacy jako Huskies the Pig oraz Dexter Lumis jako Mercy the Buzzard. I to jest bardzo ciekawe, mamy tutaj oczywiście 5 osób, spekulacji jest bardzo dużo, że na przykład jeszcze Alexa Bliss może tam się pojawić jako Sister Abigail, a Nikki Cross będzie określana jako ktoś inny. I wątpię, szczerze mówiąc, bo Alexa Bliss wciąż obecnie opiekuje się nowonarodzonym dzieckiem, więc jakby wątpię. A szóstą osobą po prostu w całej grupie Wyatt Six jest sam Wyatt, jak to nam nawet nazwa wskazuje. Także raczej ta grupa na tym się zamknie. Ja osobiście, jeżeli już miałbym o kimś kolejnym, aby dołączyć, mówić, to wskazałbym tutaj, słuchajcie, na Brauna Strowmana, który też, co ciekawe, został zaatakowany przez Wyatt Six na Raw, ale bardziej wszyscy skupili swoją uwagę na Chadzie Gable'u, który potem został wykluczony z walki Triple Threat Match kwalifikacyjnej do Money in the Bank, która odbędzie się na najbliższym Raw. Potem został do niej dodany, bo okazało się, że wszystko z nim jest w porządku. Natomiast w ogłoszeniu Adama Pearce'a pojawiały się tradycyjne dla Uncle Howdy'ego glitche. Tak samo glitche pojawiły się podczas zakończenia programu Pata McAfee'ego, więc to też jest ciekawe i tam pojawił się napis, że Pat kłamie, więc sam jestem ciekawy, jak bardzo obszerne, słuchajcie, ataki i pojawienia się grupy Wyatt Six mogą być. Powrót Broken Dreams jako odniesienie do kolejnej porażki Drew McIntyre'a w Szkocji to bardzo fajny motyw. Tylko pytanie, czy pojawiłby się w niedługim czasie, czy dopiero na SummerSlam.
Myślę, że po obecności Drew McIntyre'a na SmackDown możemy spodziewać się tego, że pozostanie on już w programach WWE i nie odszedł, a była to po prostu przygrywka, dlatego by jakby Punk w to uwierzył. Rywalizacja McIntyre-Punk dopiero teraz, moi drodzy, nabierze tempa i dopiero teraz nam się rozkręci. Tym bardziej biorąc pod uwagę tak brutalny atak Drew McIntyre'a na SmackDown. Więc jeśli chodzi stricte o pojawienie się gimmicku Broken Dreams, to sądzę, że usłyszymy tą piosenkę dopiero na SummerSlam, w momencie wejścia na walkę z CM Punkiem. Ale mogę się mylić, może sam nawet Drew McIntyre ten gimmick przywróci, temat poruszy na najbliższej gali Raw. Zobaczymy, co przyszłość nam przyniesie. Jak myślisz, bo mam ból głowy w tym temacie, czy Roman Reigns sięgnie jeszcze po tytuł mistrzowski po tak legendarnym panowaniu? Bo na krótki okres zdobycie przez niego tytułu byłoby dziwne. Co sądzisz? Sądzę tak samo jak i ty. Zdobycie przez Reignsa tytułu na krótki czas byłoby bardzo dziwne. Myślę, że na pewno jeszcze Roman Reigns sięgnie po mistrzostwo w swojej karierze, natomiast teraz ja powrót Romana Reignsa widzę w następujący sposób. Reigns powraca i ponad tytułem stawia sprawy rodzinne. To wszystko, co dzieje się obecnie, jeżeli chodzi o Bloodline i nowe Bloodline z Solo Sikoą, Tama Tongą, Tangaloą, czy też debiutującym Jacobem Fatu. Myślę, że to teraz będzie głównym tematem dla Romana Reignsa. Mistrzostwo na ten moment nie, ale tak, jeżeli chodzi o jeszcze zdobycie przez niego tytułu w przyszłości, to jak najbardziej sądzę, że to się wydarzy. Czy uważasz, że ktoś z rosteru PTW ma szansę na debiut w WWE? Jeżeli tak, to kto i dlaczego? Sądzę, że na ten moment nikomu oczywiście nie ujmując, nie. Raczej nikt nie ma takiego przebicia, ale tutaj nie chodzi też o umiejętności, bo chłopaki mają ogromne umiejętności, czy też sama Diana jako jedyna polska zawodniczka ma ogromne umiejętności i bardzo fajnie się ich ogląda. Natomiast bardzo ciężko jest się przebić do samego WWE, bardziej o to mi chodzi, więc uważam, że nie, raczej nikt nie ma takich szans, tym bardziej, że jeśli Babatunde przechodząc z WWE, bo został też zwolniony i przechodzi do PTW, to raczej mało prawdopodobne jest, że ktoś z PTW przejdzie do WWE. Jak najbardziej życzę tego wielu osobom. Przede wszystkim w sumie już chłopaki nie są w PTW, z tego co mi się wydaje, ale życzę tego jak najbardziej dla Disco Pabla oraz dla Dziedzica, bo to są chłopaki, z którymi też współpracowaliśmy przy projektach wrestlingowych, więc im życzę jak najlepiej. Natomiast obiektywnie to patrząc, jakby nie, takiej szansy przynajmniej na ten moment nie ma, a też zadajmy sobie pytanie, czy PTW w ogóle przetrwa, bo z tym jak teraz roster wygląda oraz jakie tam rzeczy się działy backstage'owo, to ciężko to widzę, jakby nie wróżę temu nic dobrego, ale oczywiście trzymam kciuki za wrestling, by się w Polsce rozwijał. Co z rewanżem Randy Orton kontra Gunther? Faktycznie, taki rewanż miał być. O tym też mówił sam Triple H po zakończeniu gali King and Queen of the Ring, że wezmą to pod uwagę i się tym zajmą, ale temat ucichł. I tak samo jak temat ucichł, tak i fani o tym zapomnieli, więc fajnie, że ktoś o tym pamiętał, bo nawet ja sam o tym już nie pamiętałem. No ale dla Gunthera szykowana jest walka o mistrzostwo World Heavyweight, więc jakby to będzie teraz wokół niego się głównie działo, natomiast jeżeli chodzi o Randy Ortona, no to w połączeniu z Kevinem Owensem cały czas rywalizują z Bloodline, więc to się pewnie będzie i tak kręciło teraz. Co się dzieje z Babsem vel pułkownikiem Azizem? Commander Azeez, słuchajcie, jest chyba wciąż jeszcze zawodnikiem PTW, nie wiem w sumie, nie wiem, jak to wygląda sytuacja z Babsem, bo nawet o tym nie słyszałem. No walczył na ostatniej gali PTW, ale czy będzie tam się częściej pojawiał? Nie wiem. No ostatnim razem jak widziałem coś z Babsem i chyba ktoś mi to podesłał, to promował coś we Wrocławiu z futbolem amerykańskim, więc nie wiem, jak to wygląda u niego. Nic chyba, jeżeli chodzi o walki wrestlingowe, nie słychać, no ale na pewno nic nie słychać o powrocie do WWE, więc nie wiem, czy będzie coś dalej się z nim działo, jeżeli chodzi o polski wrestling i PTW, to się pewnie okaże. Kiedy powróci John Cena i czy zostanie jeszcze kiedyś mistrzem? Tutaj powiem podobnie jak w przypadku Romana Reignsa. Na pewno John Cena ma krótszą karierę niż Reigns i to jest nie do ukrycia, natomiast John jak najbardziej zasługuje na to, by jeszcze tym mistrzem zostać. Nie wiem, w jaki sposób, nie wiem w walce z kim, chociaż pierwsze, co mi teraz przychodzi do głowy, to jest zdobycie mistrzostwa przez Randy'ego Ortona z rąk Cody'ego Rhodesa i potem last time ever Randy Orton kontra John Cena o mistrzostwo WWE i tam Cena mógłby wygrać, zostać 17-krotnym mistrzem. Tak, 17-krotnym chyba dobrze powiedziałem, już tyle tego było, że nawet się pogubiłem, więc jak najbardziej zasługuje na to, by tą jedynką w liście najwięcej posiadających osób mistrzostwo WWE zostać, więc bardzo bym sam tego i chciał. Tiffany Stratton i Jey Uso jako zwycięzcy Money in the Bank. Co o tym myślisz? Myślę, że jak najbardziej jestem za i chyba sam na tą dwójkę będę stawiał. Mam nadzieję, że Tiffany znajdzie się w walce o walizkę Money in the Bank. Na ten moment mamy tam Chelsea Green, która zaskoczeniem było wielkim, że <laughs> zakwalifikowała się do tej walki na ostatnim SmackDown. Oraz pojawiła się tam, słuchajcie, Iyo Sky, także chyba te dwie zawodniczki na ten moment tylko tam mamy. Bianca Belair nie zakwalifikowała się do walki Money in the Bank, to jest największe zaskoczenie. Jey Uso z kolei do walki Money in the Bank mężczyzn zakwalifikował się jako pierwszy. W jednym z ostatnich odcinków wrestlingowych pytań mówiłem o tym, że chciałbym Brona Breakkera jako zwycięzcę Money in the Bank. Teraz chciałbym, żeby Bron zdobył tytuł interkontynentalny i chyba na to nam wszystko wskazuje, że on tym mistrzem interkontynentalnym może zostać. Więc tak, Jey Uso jako mistrz, jako walizka, jako posiadacz walizki Money in the Bank, jak najbardziej. Tiffy, jak najbardziej. It's Tiffy time i tu postawię kropkę. <laughs> Uważasz, że Randy Orton zdobędzie jeszcze tytuł mistrza WWE? Podobnie jak w przypadku Ceny, podobnie jak w przypadku Reignsa, uważam, że tak i chyba Orton jest pierwszą osobą do tego, by ten tytuł z rąk Rhodesa odebrać. O co tak naprawdę chodzi z PTW? Słuchajcie, to jest pytanie, na które zdecydowanie bardzo ciężko jest odpowiedzieć, a na pewno i mi, więc ja jedynie mogę powiedzieć o tym, co słyszałem, o czym czytałem, to co po prostu o uszy mi się obiło, że sytuacja w PTW jest zła. Chłopaki nie dostawali chyba wypłat, była zła atmosfera, było obiecywane coś, co się nie działo, nie było spełnione.
Tak to było przedstawiane w internecie. Ja sam nie wiem, jak to wyglądało od środka. Wiem tyle, co usłyszałem. Jeżeli chodzi o to, czy coś tam się dzieje, to na pewno coś się dzieje, no bo skoro ludzie odchodzą i o tym mówią, no to raczej coś tam się faktycznie dziać musi, bo raczej 10, 15 czy 20 osób, nie wiem ile dokładnie, nie odeszłoby, gdyby wszystko było w porządku. Więc nie wiem, na przykładzie swoich doświadczeń mogę powiedzieć, że mogę się domyślać, o co zawodnikom czy innym pracownikom może chodzić, bo ja sam miałem okazję współpracować przez pewien czas z PTW i nie zaliczę tej współpracy do dobrych współprac. Bardzo oporna współpraca, bardzo ciężka współpraca. No i zarobki też nie powalają, no a raczej jak chłopaki się tak poświęcają temu wszystkiemu i ryzykują nawet swoje życie, to chcieliby za to zarabiać dobre pieniądze. Także tyle od siebie mogę powiedzieć. Jak to naprawdę tam jest, nie wiem i też nie jestem adekwatną osobą, by o tym wam mówić. Pewnie jak kiedyś zaprosiłbym tutaj osoby, które w PTW były, a pewnie coś takiego się wydarzy, bo podcast chcę jak najbardziej kontynuować, ale to bardziej okazjonalnie, to i pewnie o tym pogadamy, jeżeli chcielibyście też się o tym dowiedzieć. Czy Ronda Rousey powróci do WWE, a jeśli tak, to kiedy? Jest to ciężki temat, tym bardziej, że Ronda w ostatnich miesiącach bardzo krytycznie wypowiadała się na temat WWE. Oczywiście jest szansa, no bo Triple H teraz rządzi, Vince'a nie ma, Vince w żaden sposób z W nie jest powiązany, więc szansa na to jest, ale coś nie sądzę, słuchajcie, bo ta Ronda bardzo krytycznie o WWE się wypowiadała. Brałem te pytania w ogóle z poprzedniego odcinka wrestlingowych pytań, także spod odcinka, gdzie przełożyłem te wrestlingowe pytania z zeszłego tygodnia, a także z postu, gdzie napisałem wam na karcie społeczności, więc śledźcie oczywiście i kartę społeczności, bo tam często was informuję. Kolejne pytanie. Ostatnio jak przeglądałem info odnośnie Wyatt Sicks, to będą także nawiedzać SmackDown oraz NXT, lecz to są spekulacje, na które rekomenduję przymknąć oko. Ja też może i rekomenduję przymknąć to oko, bo jesteśmy po SmackDown, na którym Wyatt Sicks się nie pojawiło, ale były znaki, że tam się pojawić mogą, bo były jakieś znaki na drzwiach, były glitche, więc jak najbardziej można brać to pod uwagę, że i SmackDown, ale i pewnie NXT mogą oni nawiedzać, nachodzić, czy jakkolwiek możemy to nazwać. Sądzę, że Wyatt Sicks będzie podobnie funkcjonowało jak Nexus kilka lat temu, kilkanaście już w sumie lat temu, i będą po prostu rządzić całym WWE, bez podziału na dany roster. Jak będzie wyglądał skład Romana Reignsa, skoro Jacob Fatu dołączył do Solo? No właśnie, o tym też mówiliśmy w odcinku, gdzie zajęliśmy się omówieniem SmackDown, tych najważniejszych rzeczy, które się wydarzyły, gdzie Jacob Fatu zadebiutował w WWE i dołączył do strony Bloodline rządzącej przez Solo Sikoę, chociaż to jego dołączenie było takie dość dziwne. W momencie, w którym Solo przytulił Jacoba, Jacob tego nie zrobił, nie odwzajemnił tego, on był naładowany tym, co się teraz działo. Z kolei Tama Tonga oraz Tanga Loa byli tym wszystkim zdziwieni i nie wiem, być może nawet o tym nie wiedzieli. Może to Solo sprowadził Jacoba bez wiedzy chłopaków, może to właśnie Roman Reigns wysłał Jacoba, żeby był koniem trojańskim w tym nowym Bloodline. Więc to też jest ciekawe, co z Jacobem może się wydarzyć, bo nie brałbym tego jeszcze jako pewnik 100%, że po stronie Solo Sikoły on zostanie.
Jeżeli natomiast tak się stanie i Jacob Fatu zostanie z Solo Sikoą, no to kolejną osobą, która może dołączyć do dobrego Bloodline, czyli Reigns oraz The Usosi, jest to Zilla Fatu, który nawet napisał na swoim Instagramie po gali SmackDown, że już wkrótce, czy że wkrótce nadchodzi, czy coś takiego. Także myślę, że to nie jest koniec pojawiania się i dołączania kolejnych nazwisk z rodu Samoan właśnie do całej historii Bloodline w WWE. I oczywiście w komentarzach dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Także w komentarzach piszcie pytania do kolejnego odcinka Wrestlingowych Pytań. Zostawcie też polubienie pod tym materiałem, by dotarł do jak największej ilości osób. I oczywiście zapraszam was do subskrypcji kanału. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Cześć!